Zablokuj szafki.
O ty kurwa!
Co to było? On tam jest?
Pojebana jakaś ta kurwa!
To pili karpia w Lidlu. Pierdalej. <laughs> Pili karpia w Lidlu.
A ty kurwo!
Siemano, witam serdecznie w odcineczku z DBD. Ponownie ze mną Damido.
Cześć.
<laughs> No. To jest taki przyjazny człowiek, że to hit. Ciągle się śmieje, nie? <laughs> Dobra. Wszystko to samo, jak pokazuję, buildu nie zmieniam. Jakby coś się zmieniło, to pokażę wam na odcinku to. <laughs> Build oczywiście i co? Widzimy się zaraz w meczu. Damido, znaczy widzowie, <laughs> gramy na ośrodku Motormont, gadamy, do mnie to się włączył ogólnie.
To jak to się wyłącza, kurwa?
<laughs> Więc jakieś kury gotują się w głębnik, ty.
Co, jaki kurwa wgłębnik? No nie no, chuj ci w ryj, no.
No,
Ty chuju jebany.
on mnie wciąga.
Czarny.
On stoi.
Naughty, naughty.
O nie, goni mnie już, no weź go, człowieku.
O kurwa, czarny! Kogo? A ciebie, ty chuj ci w ryj.
I has Airborne, znaczy Lineborn.
Uganda.
Who is the bitch? No, odpuścił mnie już.
A ty kurwa!
<laughs> To się rzecz. No nieźle.
No i chuj, i nie ma, nie ma, nie mało.
Nie ma, nie, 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 nie. Chodź tu.
Twój stary wyjebał ci bonbon. Gdzie jest ten chuj czarny? O, czarny!
Zablokuj szafki.
<laughs> O ty kurwa!
Co to było? On tam jest?
Pojebana jakaś ta kurwa!
No co ja sprawdzę, to odsuń się. No odsuń się!
Kurwa, zjeść mnie!
No to sprawdzę. No kurwa, muszę jedno powiedzieć. Pięć pamiętajcie, no. Co tam się stało?
Zjeść mnie kurwa chciała szmata.
Halo? Kurwa, jakie agresywne szafki.
Kurwa, zjeść mnie chciała szmata.
Co to był za dźwięk? Co zrobiłeś z tą szafką?
To nie wiem, zjeść mnie chciała.
Agresywna szafka się trafiła, ty. A, nagrywa się, zapomniałem. A to ciul. A to będzie śmieszne, nie? Tu jak krzyczę z dupy. <laughs> To Minatosz.
Co? Jaki dominator?
To Minatosz, chłopmanik.
Dominator.
Jan Długosz. <laughs>
Widzę go. Widzę go. Czorny.
Zajebali karas od sklepu.
<laughs> Kurwa.
Paj, go lupuje tam.
Kiedy miałem lat 15.
Kiedy miałam lat 15, to ja dawałam raz po raz. A ja mu nie chciałam dać, oj dupy daj.
<laughs> Kiedy miałem lat 50. Kiedy miałem lat 400.
Ja pierdolę. Kurwa ciemno. Ja chcę! Ja! Kurwa, zblokuję cię szafką. <laughs> Ty kurwa swoją.
A jak ty przecież obok mnie? Nie.
O dupy daj, o dupy daj.
No, stój!
<laughs> Stój, nie powiedziałem. Nie powiedziałem.
No dobrze.
To był prank.
Ten Marcin Dubiel. Siemanko.
O!
Ja pierd... Łajajaj!
Ojajaj! Yahoo!
O kur... Kuj!
Dzieci jakieś będzie płaczą.
Czemu zabiłeś karła?
A ty czemu zabijesz swoją rybkę?
A, druga historia. Na inny odcinek. Bo widzowie nie wiedzą. A się nie dowiedzą. Nie, nie powiem. <clears throat> Pal gumę.
Zagłodził szmatę.
Ale co wyzywasz od razu? <laughs>
Kurwa, Uganda!
Ta Uganda. Ła.
Schowaj się kurwa do nory. A Lightborn, o kurwa, chuj mi w ryj.
<laughs>
Uganda!
Uganda Bruce Lee. <laughs> Zajebałem rybę. No gdzie biegniesz tu no?
Kurwa, co ja podniosłem?
Z tym kaloszem głupim.
Kurwa, oddaj latarkę. Latarkę mi zajebali.
Sterowałem laskę. <laughs> Co?
Co ty mówisz? Co ty kurwa robisz w moim ogródku?
Co ty kurwa robisz w moim ogródku?
Słucham?
<laughs> Ja pierdolę. Cały spocony jestem na tym pierwszym odcinku.
Chuj.
Jak nie poprzedniego odcinka będziecie zrobić, no to obejście koniecznie, bo taka beka, że hit. No jak teraz na przykład.
Chodź maina.
Idę. Co ty kurwa robisz, mam tu?
<laughs> Ty kurwa robi.
Generator.
Uganda Bruce Lee. Kurwa, tak jakby się coś wyjebało tu.
Ja daj kurwa Bruce lecę. No kurwo!
Uganda Bruce Lee.
Paskoczył jebany.
Widział, pierdolę.
Kurwa, matkę ci skopię.
To jest debil. Co on zrobił?
Zniknął.
Jak Houdini na pasach?
A powiedział jak...
Nie.
No. <laughs> Jak my na pasach. Cześć.
Mam 1000 pingu, czekaj. Przyczepiłem się do tego. Uganda Bruce Lee. Mamy go nie?
Co panu podać? Gada brucelece!
<laughs> Brucelece, kurwa.
Odbyt. O.
Noszący.
Śmieć jebany, kurna. Żeby mu, nie wiem, karp w gardle stanął.
No, próba karpia.
No, no. A, kurwa!
Albo karpia, topili karpia w Lidlu. Pierdalej. <laughs> Topili karpia w Lidlu.
A ty kurwa!
<laughs> Nie gaś tego mi.
Żeby ci C-word, kurwa, w mordzie stanął.
No. <laughs> Dobra, dziwka.
Browar.
B-word.
Patrz, zniknął, kurwa.
Zniknął. Gdzie ty jesteś? Zrobił.
No tu. On mnie, o ja pierdolę.
Uganda Bruce Lee.
O pole, ja pierdolę.
<laughs> Mam to nie moje pole, więc z dupy wypierdol.
A kurwa, twoje pole, bo przypier...
Łyse pole.
Pole, pole, łyse pole, ja pierdolę. Powolutku. Fabian, pomóż mi tu.
Nie ma.
No chuj ci w czapkę, śmietniku.
Nie no, nie wytrzymam. I nie powiedziałem najważniejszego. Pamiętajcie o subie, bo dawno nie mówiłem i nie chcę mówić, ale <laughs> sub z dzwoneczkiem, bo dawno nie było czegoś i trzeba być na 50 subów, widzowie.
Ryj! Weź się odpierdol ode mnie, nie wiem. Do <laughs> dupy.
I lajka, jak wam spodobał odcinek. Dobra.
Stulejka?
I lajka, jak wam spodobał odcinek.
Co? A, dobra.
<laughs> Co ty mówisz, człowieku? Nie na nagranie. <laughs>
No i chuj.
<laughs>
Uganda! Oj, chuj.
Uganda, Bruce, gdzie ty jesteś? Tam. Ja biegnę.
Od Malborna i tak tak.
Nie! <laughs> Ja pierdolę.
Co?
Stary, schowałem się w szafce, no i się akurat tepnął.
Ja pierdolę, ty jesteś kurwa jednak.
Ale skąd wiedział czy nie, widzowie, że ja tam byłem?
Poszedł się?
Ty na wideo?
Co ci?
Czemu na górze się kręci jakieś kurde te... Widzisz to? <laughs> Ten domkiem coś się kręci. <laughs> Widzisz to? Ten domkiem coś się kręci.
Stary w betoniarce.
Bo ktoś nie wiedział, ja mówiłem czasami Berygrys, nie? To jest taki nasz towarzysz w Far Cry'u 5, bo sobie kupiliśmy, poza nagrywkami gramy, nie? I taki super towarzysz. Dlatego mówię czasami Berygrys. Atakuje ludzi normalnie, zagryza, nie? Jeden po drugim. Niedźwiedź taki, nie?
Cheeseburger. To się nazywa cheeseburger. Pojebało cię z tą szafką, kurwa.
Ale który to jest?
Ulecz!
Pierdaj.
Ja mam zero.
Druga strona idzie.
Przyjmij heta.
I hit you head.
Co?
<laughs> Nic, nic.
Mi kule! Chodź mnie gdzieś zmacasz. Zmacaj mnie tutaj na balecie. Ja pierdolę, Berygrys mnie przestraszył. Zmacaj mnie.
Show nami start.
Was?
Nic. <laughs> Nie się puszczamy. <laughs> Pierdolę to.
Idź do mycia dupy.
Gdzie?
Co? Co? Który? Ale zamknij mordę tym dzieckiem.
TPTB już weszło czy nie? Jeszcze nie.
E, B, B, B.
Bo ma być <laughs> Alan Wake i nie nagrywaliśmy PTB z niego, bo się już nie opłacało. I pewnie go kupię sobie, zobaczymy i nagram z nami do jak ta postać wygląda. Nagrywka. No bo ja nie PTB nie grałem, zapomniałem.
Kubi.
A few moments later.
Jedyne co potrafię to jest Co to było?
No rób tego gena. O kurwa!
Już wiem co to było.
To twój stary. Twój stary w czapce.
Nie widzę.
Rosyjska czapka niewidka.
<laughs> Kurde. Ta gra widzowie jest chora, bardziej ode mnie. Ale ja się nie przyznaję, nie?
Wiadomo.
Na mnie ma niebieską kartę.
A ty masz żółte papiery.
No i git. I się łączymy. Co nie?
To no, jak chydody.
No tak, to blisko jest. Znaczy co? Gdzie ja powiedział?
Kampier czy nie?
Kampi w szafce.
To niech se stra w tej szafce.
Co jeszcze tak myślę, widzowie. O, dobra my idzie.
Najpierw to niech mi wytrzymałeś, znaczy wyczerpanie zejdzie.
Szafka niewidka.
Najpierw niech mi wyczerpanie zejdzie, żebym sobie mógł Dead Harda użyć.
A, ma bez wyjścia ma.
Bez pierdolenia.
Są bramy zablokowane. Oj, goni mnie.
Ile on ma to kurwa tą czapkę niewidkę, no.
30 sekund chyba. Ja się nie znam.
Szybciej. Idzie do mnie!
Kurde. Gdzie są bramy? Nie widzę w ogóle.
Tam gdzie robiliśmy gada na początku. Znaczy na końcu.
Co? Ja nie wiem.
Czekaj. Rosyjska czapka niewidka.
Jestem tam, gdzie gen robiliśmy z tą laską. Do drugą stronę.
A ja bramę otwieram. Chuja otwieram, do dupy se otworzę.
Nie mów tak. Gdzie skończy. O.
Ja pierdolę Noet, Boże, chuj ci w ryj!
Ja pierdolę. Cię wyratuje. Poszedł?
Ta.
Wraca. Nice.
Nie wiem, jak ja to zgarnąłem, ale ok.
No to jest nieotwarte mega. No i ciul. Dobra, poświęcenie dla teamu.
Gdzie jest ta druga pana? Brama do chuja pana?
<laughs> To druga pana. Nie mam pojęcia właśnie. Nie mam pojęcia. Nie podnosi, to nie wraca.
Mi się wydaje, że on ma po prostu dwie bramy tak jakby na ścianie.
Ta, tak. Ma dwie bramy. No to GG.
Ja pierdolę.
To Noeda znajdźcie.
Trzeba
Na górce chyba Noed jest. Jeśli tak, to GG.
Jak mu się tam zrespił, no to GG.
No bo tam chodzi często, wiesz? Do bram wiadomo, ale nie wiem. Na górce jest teraz na przykład. Czemu on komu coś z kadłubek zwisa?
Ta, na górce ma!
Ja, naprawdę?
Ta, na górce mam, widzę go stąd.
No to koniec. To przedłużajcie czas mu.
No GG. Oglądasz mnie czy nie?
Tak, doglądam nagrywkę jeszcze.
No to zobacz, ja ci pokażę, gdzie jest nawet.
Czekaj. No to nieźle, widzowie.
Puść mnie, kurwo!
No.
Pa. Here is not. Tu. Już tu.
Tylko nie zniszczysz raczej. Albo? Zniszczysz. Kurde! Milisekundy. I ona by nie umarła. Dobra, nice. Chociaż to. Chociaż połowa ucieknie, zajebiście.
Dawaj, otwieraj to!
<laughs> Otwieraj to.
Dead Hard! Oh.
Chcesz wygrać,
Czeski remis.
nie resztę chuja dupy. Co?
Czeski remis.
<laughs> No tak.
Czeski remis.
No to co? Super meczyk. Nawet długi odcinek, bo 20 minut będziemy mieli zaraz chyba. Czy ile? 18 coś takiego? No 18, 19. Więc no. Dziękuję za oglądanie. Jeśli w ogóle oglądaliście do końca, bo jak nie da mi do was przyjdzie, to was odstrzeli, więc lepiej.
Nie, nie będę strzelał.
<laughs> Jak to nie? No on kłamie teraz. Więc lepiej do końca oglądać i subować i koniecznie zostawić łapkę, jak wam się spodobało. Widzimy się w następnych odcinkach i żegnam się do.
Cześć.
<laughs> Siema.
Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never.